Yo, elfy, tutaj Olka i moi drodzy, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Revenge of the Colon. Mamy wtorek, pika i tak jak wspominałam, to rzadkie, żeby ktoś tak młody jak ty potrzebował kolonoskopii. Ale kiedy zobaczyłem twoją radiografię, byłem zszokowany. O co chodzi w chorobie pika, to jest kiedy osoba po prostu ze względów y, psychicznych zjada rzeczy, które nie są do jedzenia stworzone, czyli na przykład połyka małe przedmioty i właśnie to jest, moi drodzy, związane z psychiką. Nie mogłem odróżnić, co się dzieje w twoich jelitach grubych. Przez ponad rok cierpiałem na stan znany jako pika. Miałem ochoty i jadłem rzeczy, które nie były jedzeniem. Zaczęło się niewinnie. Jadłem gumki na końcach moich ołówków i małe kawałki papieru lub plastiku z opakowań jedzeniowych. Nie mogę sobie przypomnieć wszystkiego, co jadłem, ale wiem, że jadłem wiele różnych rzeczy. Ostatnio zacząłem odczuwać ochotę na metalowe przedmioty i zacząłem jeść małe monety. Spinacze do papieru, małe ślu- y, śruby i stalowe gwoździe. Trafiłem do szpitala po tym, jak zasłabłem w pracy. Chirurdzy usunęli trzydzieści przedmiotów z mojego żołądka, ale wciąż pozostają przedmioty w mojej okrężnicy, które są trudne do usunięcia. Następnie lekarze skierowali mnie do ciebie. Wygląda na to, że przeszedłeś bardzo trudny okres. Czy wciąż masz te dziwne ochoty? Kiedy byłem w szpitalu, zdiagnozowano u mnie niedożywienie. Zastanawiam się ponownie, czy mamy, moi drodzy, do czynienia z osobą płci męskiej, płci żeńskiej, ponieważ ostatnio były problemy z tłumaczeniem, ale nieważne. Od dłuższego czasu miałem problemy finansowe i nie jadłem tak dobrze, jak powinienem. Lekarze wprowadzili mnie na specjalną dietę i dostarczali mi dużą dawkę suplementów diety. Od rozpoczęcia leczenia nie miałem już ochoty na takie rzeczy. To fantastyczne. Fantastycznie, życzę Ci dalszego powrotu do zdrowia. Dziękuję. Będziemy działać powoli i metodycznie i ostrożnie usuniemy wszystkie pozostałe przedmioty z Twojej okrężnicy, abyś mógł wrócić do normalnego życia. Cudownie. No dobrze, zabierzmy się za tego pacjenta i kochani, nie przypuszczałam, że ta y, gra Wam się spodoba. Na zasadzie gdzieś tam miałam myśli, że może być dla niektórych zbyt mocno obrzydliwa, ale kiedy zrobiłam live'a w sobotę, to wiele z Was się właśnie pytało o tę konkretną grę, więc jestem bardzo ciekawa, co odnajdziemy w kolejnych pacjentach. Jakkolwiek to brzmi, to taka jest prawda. No i tutaj em, mamy właśnie osobę, nie wiem, uznajmy, moi drodzy, że wszyscy są po prostu niebinarni i używają wszystkich, ale to wszystkich e, zaimków. E, nie, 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 musimy to ogarnąć, żeby to nie krwawiło. Dobrze, mm, ponieważ wydaje mi się, że są właśnie jakieś trudności w wytłumaczeniu, przez co kobiety zostają mężczyznami, mężczyźni kobietami, jest różnie. E, no i w sumie, powiem Wam szczerze, mm, niezbyt wiele wiemy o e, tutaj, e, o tej chorobie pika, chociaż mogę ja oczywiście się mylić, gdyż na studiach tak naprawdę... Oh, gdyż na studiach Nie e, mówiono o tym zbyt dużo. Wydaje mi się, iż to jest takie zaburzenie, ojejku, jejku, jejku, że jest to takie zaburzenie, mm, no po prostu może nieznane albo nie, nie takie częste, co oczywiście mogę się absolutnie mylić, biorąc pod uwagę, wiecie, że moja wiedza na ten temat jest ograniczona. Jeżeli chodzi o to, czy coś takiego jakby spotkałam, słyszałam historię o takim chłopcu, który był po prostu uczniem mojej mamy byłym i ten chłopiec miał wiele po prostu, cierpiał na wiele zaburzeń psychicznych um, i przypuszczam, tam akurat było, że on jadł te przedmioty. W ogóle, kochani, to była taka e, ciężka sytuacja związana z wypadkiem jego brata i to był taki chłopiec e, lat dwanaście trzynaście. I w momencie, kiedy po prostu, e, tak, jeżeli dobrze pamiętam, był ten wypadek e, brata, no to ten chłopiec po prostu nie był sobie w stanie poradzić z... No come on, dlaczego nie chcesz wyjść? O! O! O, może tak? Dobra. Musiałam to troszeczkę podważyć, no ale właśnie, ten chłopiec nie był w stanie sobie po prostu poradzić z cierpieniem i e, tutaj ta choroba Pika to po prostu było, można powiedzieć, jedno z wielu e, rzeczy, bo on, em, no to był bardzo przykry przypadek. Jednakże w jego przypadku e, to było, że on spożywał te przedmioty w ramach buntu, mm, po prostu też w ramach trochę psychozy. Em, wiecie, psychoza to jest wtedy, kiedy trochę świadomość, można powiedzieć, jest taka zaburzona. E, no i po prostu na przykład kiedy go próbowano, ojejku, tutaj jeszcze jest jeden. Kiedy go próbowano em, leczyć w szpitalach psychiatrycznych, e, to on po prostu nie chciał tego, był agresywny, mm, i wiecie, jak się e, po prostu ogarnia mm, pacjentów agresywnych w szpitalach psychiatrycznych, po prostu brano go, wiecie, na te, na pasy. Kwestia jest taka, że no, to nie jest dla nikogo przyjemne. No, e, a właśnie ten chłopiec w ramach buntu po prostu zaczynał zjadać przedmioty. E, I to jest tak naprawdę jedyny przypadek, który ja słyszałam. Nie chciałabym teraz w jakiś sposób może dalej e, o tym mówić, gdyż tak jak mówię, nie mam wystarczająco, powiem wam szczerze, na e, ten temat wiedzy. Mieliśmy tylko i wyłącznie informacje o tym zaburzeniu na e, jednym przedmiocie, czyli psychologia kliniczna dzieci i młodzieży. Em, ale jakbym miała tutaj cokolwiek jeszcze powiedzieć, to przypuszczam właśnie, to jest może związane z, mm, wiecie, z wielkim stresem, po prostu osoba sobie próbuje poradzić właśnie e, w ten sposób. No i mm, Jeżeli chodzi o skutki, to mogą być śmiertelne, no bo zobaczcie tutaj, jak mu to rozraniło jelito e, temu pacjentowi, który w ogóle, którego teraz przyjmujemy. No i te metalowe rzeczy są wszędzie, tak? To jest naprawdę przerażające i niesamowicie przykre. Em, mam nadzieję, iż te osoby, które właśnie cierpią na to zaburzenie, em, s- po prostu zyskują dobrą opiekę medyczną, aby wiecie, czy jakkolwiek stres, czy te niedobory, czy jakieś zaburzenia odżywiania, żeby sobie z tym po prostu e, poradzić, to... A, to jest właśnie ten, to, to bym chciała, y, to im życzę. Dobra, jeszcze wypłukujmy te rzeczy, wypłukujmy, tak? Niepotrzebne one są tutaj. Proszę bardzo, a ja zresztą w tamtym odcinku już się dowiedziałam, że jeżeli nie będziemy usuwać mm, właśnie ta, rzeczy w jelicie wszystkich, to potem y, może to mieć w jakiś sposób mm, w, po prostu wpływ na... Ach, wpływ na zakończenie, prawda? I w ogóle na y, tutaj e, życie tego pacjenta. Także jakkolwiek by to było nudne, to ja wolę się upewnić, iż tutaj wszystko dobrze zaceruję, tak? Te biedne jelita i wszystko też dobrze wypłuczę. O, sio, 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 sio. Dobra, i jeszcze teraz y, zróbmy to. O, opatrzmy tę ranę, cudnie. I czy to zjeżdża? No wydaje mi się, że zjeżdża, okej. Okay. Co więcej, cały czas pamiętam, iż to jest gra horror, więc boję się. Wiecie, akurat to, no to to nie jest zbyt straszne, znaczy no to jest po prostu zaburzenie psychiczne, bardzo przykre, ale to akurat nie jest zbyt straszne. Jednakże, jeżeli coś by na mnie miało wyskoczyć, to po prostu ja będę krzyczeć, ja się temu e, absolutnie nie chcę nawet o te, na ten temat myśleć. Weźmy kolejny, jejku. Biedna osoba. W ogóle mm, nie wiem, czy w jakiś sposób ma to związane, przypuszczam, że nie, że kiedy małe dzieci po prostu, wiecie, biorą sobie rzeczy do mm, tych, do buzi, ale to jest prawdopodobnie tutaj mm, wynik tego, że no one chcą poznawać y, wszystkie przedmioty, jako że mają jeszcze, y, wiecie, taki zmysł eksploracji, prawda, więc y, mają sobie rączki, mają sobie oczka, więc buzia też w jakiś sposób informacji tutaj dostarcza na temat przedmiotu. Więc albo też sprawdzają, czy, czy można po prostu to brać do buzi, czy nie, na przykład w przypadku jakichś monet, y, albo no na przykład, wiecie, jak jest jedzenie y, takich rzeczy, oj, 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 y, jest jedzenie takich, y, nie wiem, rzeczy, na przykład do prania tych kapsułek, no to akurat dlatego, że one wyglądają naprawdę smakowicie, okej? Nie jedzcie ich, proszę, ale wyglądają naprawdę jak najwspanialsze cukierki, które nie są niestety mi zakazane. <sighs> Boże, jak mi jest przykro z powodu tego, tej, tego naszego pacjenta. Jaki, nie wiem, ona, on, ona, ono, dyskomfort y, musiał e, czuć, żeby radzić sobie w ten sposób. Jakby jest mi tak niesamowicie przykro. Mam nadzieję, że w jakiś sp-, że będziemy w stanie ulżyć jego cierpienie. No i kochani, zobaczcie, doszliśmy do tych gwoździ, o których było wspominane. Jejku, jak mi się czasami chce płakać, kiedy coś takiego widzę, bo naprawdę ta osoba nie zasługuje na to, żeby się tak męczyć i zobaczcie, tak naprawdę ona by mogła umrzeć, no bo ile tutaj jest tych rzeczy, tak? To mogłoby zaraz ym, tak naprawdę rozwalić jelito i przejść do, ym, nie wiem, jakoś do innych organów, no bo mogłoby jakoś uszkodzić jedną ściankę i wiecie, dostać się do kolejnej, no przecież to jest przerażające. Ostatnio e, w ogóle trochę wykorzystam ten e, dosyć e, nudny gameplay, chociaż wiecie, e, bo ponieważ robimy cały czas te same rzeczy, jednakże mm, trochę to wykorzystam, żeby się z wami podzielić, że ostatnio właśnie oglądałam taką rozmowę z mm, panem, który właśnie ma, jest w spektrum i opowiadał na temat swojego życia i jak to zaburzenie się u niego objawia i tak dalej, i tak dalej. To jest wywiad na YouTubie, może go widzieliście, on ma czterysta tysięcy ogólnie tych odtworzeń, wyświetleń. No i o co chodzi, kiedy on właśnie mówił, że jest mu trudno znaleźć e, przyjaciół i, mm, i jakby bliskie relacje, to mi się też tak płakać zachciało. Jejku, że to nie jest w żaden sposób jego wina, prawda? I życzę mu jak najmocniej, aby w końcu był w stanie um, odnaleźć, e, nie wiem, jakikolwiek e, tak naprawdę rodzaj relacji, czy romantycznej, czy przyjacielskiej, e, w której by się czuł no po prostu usatysfakcjonowany. Nigdy nie jestem w stanie tego e, powiedzieć. O, i wiecie co? Przez to może też uważam, iż bardzo dobrze, że ja jednak jestem na, em, na YouTubie, bo gdybym była taka wrażliwa i um, przyjmowała pacjentów w gabinecie, to czasami bym po prostu płakała tam z nimi. Oho, chyba doszliśmy do tych rzeczy. Um, to źle wygląda, to źle wygląda, poczekajcie. Muszę... Dobra, to teraz przejdźmy. A, muszę to zatamować, zatamować, zatamować krew, zatamować krew, zatamować krew. Czy ta osoba po prostu tak żyła z takimi ranami wewnątrz i dopiero teraz się do nas zgłosiła? Dobra, mam to. Teraz tu jeszcze trzeba. Eee, okej.
I hop. I hop. I już. Sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Oby teraz jakby jedyne, co mnie uspokaja, to, że ten pacjent powiedział, że już, że już jest lepiej. Sio, sio, Boże. Dobra. Czyścimy, czyścimy, czyścimy. Jeżeli już jest lepiej, to to jest najważniejsze. Proszę bardzo. O, wypływacie na wielkie wody. Nie będziecie się tutaj już z tym pacjentem w ogóle kolegować. Sio, przedmioty, sio. Jesteście bardzo niemiłe dla niego. Idziemy dalej. Tutaj, o, im głębiej, tym, tym chyba jest więcej tych takich ostrych, prawda? E, dobra, na spokojnie. Zdamy sobie radę, żeby tylko zatamować krwawienie, żeby ta osoba już więcej nie cierpiała. Sio, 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 sio. Ty nie, nawet nie próbuj się w nic tam włożyć, bo ten... E, po drodze, dobra? Prosto, proszę bardzo, masz iść. Prosto masz iść do wyjścia. Panie! Ty się... No dokładnie! Ty się ze mną nie, nie ścigaj, proszę bardzo, nie sil się ze mną, bo ja się, proszę bardzo, wycwaniłam i cię wyrwę. Dobra, jeszcze tutaj. O, o, zatamujmy, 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 żeby ta osoba nie ten, nie cierpiała więcej. I sio, sio wodą. Po, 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 po. Do widzenia, proszę bardzo, elo. Zmierzamy ku jakiejś ciemności, moi drodzy, i ja się mega boję, dobra? Jakby to jest niezbyt przyjemne, kiedy naprawdę nie wiemy, co jest przed nami. I te dźwięki, jakby uspokójcie się, dobra? Bo ja... Ja się nie chcę też uspokoić, poczekajcie. Nie, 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 weźmy chwytaka, weźmy chwytaka. A! Ostrzałka? Co, co to była ostrzałka? Natychmiast uświadomiłeś sobie swój błąd. Podjąłeś godną podziwu próbę zatrzymania krwawienia, ale szkody były zbyt rozległe. Rozpoczęto śledztwo w sprawie jej śmierci, a ty planujesz pełną współpracę. Za każdym razem, gdy myślisz o tym, co się stało, wymiotujesz. No i co teraz? Mamy środę po prostu. Jezus Maria. Mamy środę, ukryty ładunek. Dobra, ale ja dosłownie pomyliłam klawisze. Ja dosłownie pomyliłam klawisze, nie wzięłam chwytaka, tylko wzięłam to drugie i ona dosłownie... Uf, Boże drogi, przepraszam. Ja nie wiem, czy ja chcę kolejny odcinek, mamy środę, ukryty ładunek.